Witam w kolejnym filmie iPOS. Tym razem będziemy mówić o dodawaniu, usuwaniu i edycji asortymentu. Oczywiście logujemy się do platformy iPOS web i z lewego znanego nam już menu wybieramy zakładkę Produkty, a następnie Asortyment. W środkowej części ekranu widzimy nasz asortyment. W prawym górnym rogu mamy przyciski do zarządzania. Wśród nich mamy przycisk Importuj, który służy nam do pobierania dużej bazy towarowej, której oczywiście nikt nie będzie wpisywał z ręki. W tym filmie jednak skupimy się na pojedynczym towarze, więc interesuje nas przycisk Dodaj. Po kliknięciu Dodaj wpisujemy nazwę towaru oraz podajemy kod P L U. Czym jest kod P L U? To jest ten kod, po którym będziemy w kasoterminalu mogli znaleźć ten towar, będziemy mogli go sprzedawać. Jeśli nie znamy tego kodu, możemy przycisnąć przycisk Generuj P L U, wtedy wygeneruje nam się pierwszy wolny kod. Następnie wybieramy jednostkę miar, stawkę V A T oraz przydzielamy towar do kategorii. Oczywiście jeśli chcemy. Następnie wybieramy typ towaru, czy to jest usługa, czy to jest dostawa, czy to jest towar. Referencji nie używamy, służy ona do zupełnie czegoś innego. Zewnętrzne I D nadajemy wtedy, kiedy zarządzamy bazą towarową w jakimś innym systemie, a tutaj importujemy tylko towary, wtedy możemy te numery mieć takie same tutaj, jak i w systemie zewnętrznym. Liczba miejsc po przecinku dla towarów, które sprzedajemy nie w pełnych sztukach. I oczywiście kody kreskowe. Tu wpisujemy, przepisujemy numer kodu. Pozostaje nam podać cenę tego towaru. Pamiętajmy, że jeżeli pole zostawimy puste, towar nie będzie aktywny, a jeśli chcemy, żeby towar miał tak zwaną wolną cenę, wpisywaną dopiero w trakcie sprzedaży na kasoterminalu, należy wpisać cenę zero. Towar jest aktywny. Możemy go oczywiście dodać do obsługi magazynowej i aby zakończyć dodawanie towaru, klikamy Dodaj. Jak widzimy, towar został dodany do bazy. Mamy go tutaj z numerem sto siedemdziesiąt osiem. Jeśli chcemy usunąć towar, to go wybieramy. Przyciskamy Usuń w prawym górnym rogu. System nas oczywiście zapyta, czy aby na pewno chcemy ten towar usunąć. Potwierdzamy i towar został usunięty. Możemy oczywiście zaznaczać większą ilość towarów i usuwać od razu kilka na raz. Aby dokonać edycji i zmiany w którymkolwiek z towarów, należy go w identyczny sposób podświetlić. Po prawej stronie widzimy szczegóły danego towaru. Wtedy możemy dowolny element w nim zmienić. I należy pamiętać, aby po tej zmianie, zmienimy może cenę, przycisnąć na końcu zmień.
To tyle, jeśli chodzi o dodawanie, usuwanie i edycję asortymentu. Zapraszam do kolejnych filmów iPOS.